Dzisiaj o najszybszym rewolwerowcu Dzikiego Zachodu. Lucky Luke. Chociaż opisywano go jako kowboja, Lucky Luke to tak naprawdę bardzo wszechstronny bohater, czasami ochroniarz, czasami samotny wędrowiec. Wyróżnia go błyskotliwość i absolutnie nieziemskie umiejętności strzeleckie. To komiksowa legenda stworzona przez rysownika Morrisa w roku 1946. Jednak najbardziej znany stał się dzięki scenariuszom René Goscinnego, tego od Asterixa. Jego towarzysze to Jolly Jumper, czyli najmądrzejszy koń na świecie, i Rantanplan, czyli najgłupszy pies na świecie. Luke spotyka też masę postaci historycznych: Calamity Jane, Billy'ego the Kida, gang Jesse'ego Jamesa. Twórcy często inspirowali się prawdziwą historią, ale jak sami mówili, fakty nie mogą przeszkodzić im w dobrym żarcie. Wszyscy znamy Lucky Luke'a jako kowboja, który strzela szybciej niż własny cień i nigdy nie zabija, ale to nie do końca prawda. W pierwszych komiksach z lat 40. Lucky Luke bowiem strzelał z mocno śmiertelnym skutkiem. Zastrzelił bandytę Mad Jima, a w historii o prawdziwych braciach Daltonach brał udział w strzelaninie w Coffeyville, gdzie zginęli wszyscy. Dopiero później twórcy nieco zmienili charakter Luke'a i od tej pory już nikogo nie zabijał, strzelał w rewolwer, kapelusz albo pasek od spodni. A skoro już o Daltonach mowa, ciekawostka numer 2, w serii pojawiają się dwie rodziny. Najpierw ta historyczna, która ginie, a później ci, których wszyscy znamy, czyli kuzyni historycznych Daltonów. A czy wy czytaliście komiksy o Lucky Luke'u? A może wolicie animacje? Dajcie znać w komentarzach i widzimy się już niedługo.